Co to znaczy, że TypeScript nie jest prawdziwym systemem typów, tylko jest linterem? Typy w TypeScriptie nie odnoszą się do tego, jakie potem są typy używane przez kompilator czy interpreter, żeby wasz program odpalić. TypeScript tylko i wyłącznie tworzy pewne kontrakty na waszym kodzie i dba o to, żebyście ich nie złamali, więc ułatwia pisanie zrozumiałego kodu, ułatwia rozumienie tego, jakie typy rzeczywiście z punktu widzenia programisty są w programie, ale nie pozwala na przykład na optymalizację kodu na podstawie tych typów. Optymalizacje w większości silników J S-owych, jeżeli występują, to są optymalizacje na podstawie typów zebranych w runtime, więc mamy just-in-time kompilator, który śledzi wywoływania funkcji, śledzi kształty obiektów i na podstawie tych zebranych danych w trakcie wywołania programu stosuje odpowiednie optymalizacje. Czy istnieją jakieś wysiłki, żeby te światy pożenić, stworzyć system typów taki jak TypeScript i przekazywać te typy do kompilatora w taki sposób, żeby można było od razu kod optymalizować bez szukania informacji o tych typach w trakcie wykonania programu? Jest na przykład Static Hermes. Static Hermes jest silnikiem od Facebooka, jest forkiem oryginalnego Hermesa i Static Hermes bierze TypeScript i robi, robi z niego porządny system typów, sound, czyli taki, którego przynajmniej w teorii nie powinniście byli w stanie złamać. To, co napiszecie w systemie typów, będzie odzwierciedlało to, jakie typy i jakie kontrakty będą utrzymane w trakcie działania programu. Czy Static Hermes może przyspieszyć wasze programy w przeglądarkach? Nie. Jest to silnik używany do odpalania aplikacji na React Native albo do kompilowania po prostu do binarek do odpalenia na komputerze. Co ciekawe, istnieje proposal wprowadzenia statycznych typów do JavaScriptu, jest w stage'u pierwszym. I co jeszcze ciekawsze, jego celem nie jest poprawa performance'u, jest to kolejny linter. Dla mnie jest to bardzo zadziwiające, ponieważ z mojej perspektywy takie silniki jak Static Hermes, które pozwalają ci pisać kod nietypowany, ale jeśli chcesz zoptymalizować ten kod i chcesz go usprawnić, to dodajesz statyczne typy, są najlepszym wyjściem.